Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, okoliczności podobne. Na niebie wiele się zmieniło, ale postanowiłem, że skoro zdobyłem dla was tą pewnie mającą jakąś nazwę górę, ale ja nie wiem, jak tą pełną łąk i wykrotów, ścieżek i dróg pod zaprzęgi konne górę nazwać. Chciałem wam opowiedzieć i właściwie was uczulić i uwrażliwić na jedną rzecz, której ulegają ludzie przemądrzali. Na wyśmiewanie się z Biblii i z Księgi Rodzaju. Oczywiście nie przestrzegam was, żebyście się nie wyśmiewali, bo wy z pewnością tego nie robicie. Ale spotkacie się nie jeden raz z takim bardzo naiwnym i śmiesznym zarzutem, że w Biblii jest napisane, że Pan Bóg stwarzał świat przez dni siedem. Nieprawda. Biblia musiała mieć swój początek, tak jak wszystko, co jest stworzone, musi mieć swój początek. Na początek pierwszej księgi wypadałoby umieścić coś podniosłego, coś wielkiego. Tak uznał autor tego czegoś, tak uznał redaktor, który redagował potem tą księgę wiele set lat później, ale o tym już nie dzisiaj. I przede wszystkim tak uznał Duch Święty, który natchnął autora i redaktora do tego, żeby ta Biblia miała właśnie taki początek. Co to jest to coś wielkiego, wzniosłego, podniosłego? Ano to jest hymn. Hymn, jak się nauczyliście na języku polskim, albo będziecie to jeszcze kiedyś przerabiać, jest częścią takiej twórczości ludzkiej, która się zalicza do liryki i nazywa się poezją. W języku hebrajskim, w którym napisane są te wersety, tych narzędzi poetyckich zawartych w tekście widać dużo więcej niż w tłumaczeniu. Ale nie wszyscy, nie wszyscy znamy hebrajski. Natomiast wszyscy winniśmy się nauczyć tyle, że księga Pisma Świętego, tak jak wszystkie inne księgi, może się posługiwać, ba, ona jest niekiedy takim źródłem gatunków literackich, które potem się rozpowszechniły i były używane także w innych dziełach, w innych książkach, w innych rzeczach stworzonych przez człowieka.
Więc początek Biblii, pierwszej jej księgi, którą nazywamy Księgą Początków, Księgą Rodzaju, to jest hymn. Hymn, który ma swoje zwrotki, hymn, który ma refren. I dużo bardziej niż ludzie niedouczeni, niż ludzie zbyt pewni siebie, naśmiewający się czasem z katolików, naśmiewający się ze wszystkich ludzi, którzy czytają Pismo Święte, właśnie choćby przez ten jeden przykład, że oni wiedzą, że świat powstawał miliardy lat, a według nich tu jest napisane, że Pan Bóg stwarzał dni siedem. Wy i wasi rodzice bądźcie już o tyle mądrzy, żeby kiedy to usłyszycie, sobie pomyśleć, a kiedy ktoś takie coś będzie przy was głosił, żeby jemu zwrócić uwagę, człowieku, poczytaj trochę więcej, dowiedz się jeszcze czegoś, zapytaj kogoś, kto się tymi rzeczami zajmuje w kościele. Naprawdę ci się w życiu przyda odróżnianie gatunków literackich i naprawdę dużo bardziej skorzystasz z Biblii, jeśli uchwycisz się tego pięknego hymnu na cześć Boga Stwórcy, tego hymnu, który pochwala dzieło tego Boga, świat stworzony. I uchwycisz się tego refrenu, który dziś jest tak naprawdę mobilizujący, wzywający nas wszystkich, a po każdej zwrotce się powtarza. Tak upłynął wieczór i poranek, dzień pierwszy, a wcześniej padają słowa: i widział Bóg, że wszystko, co stworzył, było bardzo dobre. Tak jest tylko w jednym dniu, kiedy człowiek został stworzony. A we wszystkich innych zwrotkach jest podsumowanie: i widział Bóg, że wszystko, co stworzył, było dobre. Czyż tak nie jest? Zobaczcie jeszcze na ten świat, który jest teraz tutaj wokół mnie i który chciałem wam tym filmikiem także pokazać. Z Bogiem. To jest takie nasze chrześcijańskie pożegnanie. Z Bogiem. Dobrze wam życzę.